Siema, z tej strony Makuś, dzisiaj sobie zagramy w Arka. W dzisiejszym odcinku porozmnażamy sobie nasze kochane małe owieczki. Znaczy kózki, nie owieczki. Bardzo fajne rogi mają. Dobra, to kończymy pierdzielić, rozmnażamy. Czy zadziała? Czy nie zadziała? No dobra, to się rozmnażają. A ta pani dlaczego nie chce? No, to się rozmnaża, to też, ale ta pani nie chce. Dobrze. O, dobra, działa wszystko pięknie. O, dwa swatanie z... Dobra. Okej. Jeszcze będzie ciąża, ale ja to po prostu przytnę, żeby nie było trzeba czekać tam z godziny, coś takiego, nawet dłużej. Ja będę się po prostu tam parę minut przed urodzeniem się będzie po prostu widać. Poczekamy może do 100% razem, później przytnę. Bo to zaraz pani jedna będzie. Pan, samiec był łapany na 300 levelu, jak to widać. No i samiczki na różnych levelach były na 280, 270, 290. Na zmianę tak łapałem, bo ciężko było znaleźć 300. Ciekawe, jak wyjdą nam, jakie kolorki nam wyjdą, albo jakie malutkie będą. O, moja wydra się znalazła. Też oprowadzę wokół bazy. O, trzy piece, znaczy dwa piece, bo w jednym drewno, drugi metal się przepala. O, sejfy. Różnymi rzeczami podpisane są. Replikator, transmitter do skanowania linka daje, tego się wpisuje się Rex, na przykład 280 i widzimy, gdzie jest, kordy napisane pięknie, ładnie. Co ja to mam? <coughs> Mosopsy, nakibelsy, bo teraz się pozmieniało Rexy na Bossa, Gryf, Angertiva, Pteradon, Nosorożec, Therizino, Quetzal, Deodon, no, Baryonyxy, bo do ładnej jaskini. I tam widzimy lwa workowatego, niedźwiedzia, też złapane na 300. <coughs> Oto widzimy gromadkę Karno i Therizino. Też wszystko łapane na 300. Quetzal też na 300. Wszystko pięknie, ładnie na 300.
Dobrze, jesteśmy z powrotem. Czułem, że zaraz się skończy. Tu ma jedną owieczkę. 8, 9 sekund. 25. O kurde, minuta. Masakra. Dobra, sprawdzimy, jak ta pierwsza wyjdzie. Wow! Co to się stało? Z dwie z jednej owcy wyszły. Wow, ale malutkie, słodkie. O, co jest? Jeszcze jedna? O, Boże, jeszcze jedna. Trzy owieczki. Nie, cztery. Cztery owce. Za jednym strzałem. Chodźcie tutaj do mnie, owieczka, możecie iść. O Boże, cztery owce. Szybko wędrowanie wyłączy, bo się następnym razem zaraz. Dobrze. Na razie nie zmieniamy. Mam atakuj cel. Dobra. Ta się urodziła? Ta nie? Oj, a ta pani? A dlatego. <coughs> Czyli dwie owieczki urodziły po dwie. Ta owieczka za ile urodzi? Gdzie to ona jest? Minuta, dobra. To mogę wyłączyć na pasywny damy. Co tu się stało przed chwilą? No, coś się ścięło. Dobra, chodźcie ze mną. Dobra. Stój. Co tu się stało? A, ty się obróciłaś. <clears throat> Się przestraszyłem. Dobra. Co? Jakieś kolorki mają? A, nie da się odróżnić. Dobra, mutacji 0. 0. 0. A ta pan to jest 0. 466, to wszystko. O, wszystkie 466, czyli <coughs> z jednej owcy wyszły 3, a z drugiej wyszła jedna owieczka. Dobra, wszystko jasne. A ta pani, co się stało? Zatrzymało się pani? A masz wydanić, sprawdzimy. Nie wiem, co się stało.
Chyba za twardy teren dostała. Już się przestraszyłem. No nie wiem, co się stało. Poczekamy jeszcze chwilkę. Ja zatrzymię. O, już jest. Tu nie trzeba. Jedna owieczka tylko? To za słabo. 430, 40, 433 level. <coughs> No, malutkie są. Dobra. Tak, pasywny. Wyłącz wędrowanie. I najniższy. Chodź za mną. No, taka fajna niebieska wyszła. Dobrze, to będzie na tyle. Siemanko.